Sprawa rozpoczęła się w połowie czerwca, kiedy w centrum Lubina zauważono dwóch obywateli Etiopii, którzy poruszali się nago i byli wyraźnie zdezorientowani. Na ich ciałach widoczne były resztki taśmy klejącej. Zaalarmowany przechodzień wezwał patrol policji, który udzielił mężczyznom pomocy i przekazał ich Straży Granicznej. Z ustaleń CBŚP wynika, że obaj Etiopczycy zostali wcześniej porwani przez grupę obywateli Ukrainy. Porywacze przetrzymywali ich wbrew woli, odebrali im pieniądze oraz telefony komórkowe, a następnie przewozili ich w bagażniku samochodu. Grozili im pozbawieniem życia oraz sprzedażą organów. Skontaktowali się także z ich rodzinami, przesyłając zdjęcia skrępowanych mężczyzn oraz wiadomość w języku rosyjskim z żądaniem zapłaty okupu w kryptowalutach.
W ostatnich latach zauważamy tendencję, wedle której przestępcy bardzo często próbują rozliczać się czy to pomiędzy sobą, czy też żądając okupu, jak w tym przypadku, w kryptowalutach, dlatego że to właśnie kryptowaluty mają.